Jestem sobie na ulicy, uwierzcie mi, nie uwierzycie. Pełne słoje, zaraz zobaczycie czego. Patrzcie. Pan ma. Patrzcie. Wow.
Yeah, just get one.
Wow.
I roll, you can roll.
Oh yeah. <laughs>
2 gram.
For one.
Wow.
<laughs>
Good.
What do you want? How you want?
Także nie tylko jedzenie jest oczywiście, ale też można sobie zapalić, nie? Wow.
One roll or 1 gram?
1 gram.
1 gram, okay.
Delicious. Yum, yum. Więc widzicie, co jest. Szukałem karalucha, a zastałem pełne słoje. No, także niespodziewany filmik będzie. No, zobaczymy, co będzie, nie? Zawsze miałem aparat z innej strony i patrzę się w tą stronę zamiast w tą. Dobra, pokazałem, co zobaczyłem. Także i to jest legalne. Chyba, nie wiem. Dobra, kochani, to był króciutki filmik dla Was. A ja idę szukać karalucha, gdzie w następnym odcinku wstawię go <clears throat> na kanał. No, trzymajcie się.